Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiejszy odcinek miał wyglądać całkowicie inaczej. Jest z nami Ania, którą poznaliśmy ostatnio na szlaku i wspominałam Wam, że w któryś dzień pojedzie z nami na wycieczkę, więc była z nami razem w Body. I dzisiaj chciałam ją zabrać w cudowne miejsce, ale okazało się, że niestety nie jesteśmy tej trasy w stanie pokonać, ani przejechać autem, ani za bardzo też przejść na nogach, dlatego że jest temperatura prawie 90 stopni Fahrenheita. Oczywiście nie tutaj, tylko tam. Co więcej, Mija spała z dzieckiem na rękach, z wózkiem. Było to totalnie niemożliwe. Zaraz Wam pokażemy fragmenty z tamtego miejsca, więc przyjechaliśmy sobie tutaj nad takie piękne jezioro. I bye bye! Idą dziewczyny razem na spacer. Mija w ogóle strasznie, ale to strasznie polubiła się z Anią, więc jak możecie zobaczyć, dziecka nie mam. Jesteśmy nad jeziorem tak naprawdę, nie wiem, może to jest ile, z 20 kilometrów oddalone od tamtego miejsca?
Tak.
I niesamowite było to, że tam było tak gorąco, ponad 30 stopni Celsjusza, bo 90 to jest ponad 30, prawda?
Tak, dokładnie, ponad 30 stopni, pod 40 nawet.
A tutaj pierwsze co, otworzyliśmy drzwi z samochodu, ubraliśmy bluzy, przebrałam Miję w dres, ja sama wskoczyłam w dres, bo jest taka różnica temperatury. Przejdziemy się tutaj, pospacerujemy, ja Wam za chwilę opowiem coś o tym jeziorku, bo też ma swoją ciekawą historię. Ogólnie rzecz biorąc tutaj, jak możecie zauważyć, wszędzie, ale to wszędzie są piękne jeziora i nie sposób je wszystkie zwiedzić i przejść, ale
To może opowiedz, gdzie chcieliśmy jechać i co Cię rozczarowało, że mimo wielkiego przygotowania na internecie nie znalazłaś informacji dokładnych, szczegółowych, bo okazało się, że droga przerosła nasze oczekiwania i była bardziej ekstremalna, mimo że pierwszy raz w życiu w naszym pick-upie włączyłem napęd na 4 na taki low.
tak. Tata, jeszcze stop. Przekręć kamerę tak, żebyśmy byli razem.
Nie wiem, czy będzie mi widać teraz.
O, no to wyłącz i włącz i będziemy opowiadać, nie?
Także nie, będzie widać nas, ok.
Będziemy opowiadać.
I słuchajcie, włączyłem napęd na 4 na low, całkiem w ogóle zwolniony most, że niezależnie cały tył podnosiło mi się zawieszenie. Takie były nierówności, takie dziury i było takie duże wzgórze, musiałem na niego wyjść, jednak zrezygnowaliśmy. I poza jakiś czas, zobaczcie sobie teraz fragment, gość jechał jeepem specjalnie na to przygotowanym, miał niezależne zawieszenie, napęd na 4, oczywiście z tymi wszystkimi przełożeniami, bardzo wysoko podniesiony.
Opony specjalne, można powiedzieć, na błoto i na piasek. I nagrałem mu filmik, poprosił mnie, żeby mu wysłać to, bo był sam ciekawy, jak to wyglądało. Naprawdę niesamowicie i zapytałem go szczerze, jak dawałem mu numer telefonu, czy dałbym radę tam pick-upem wyjechać, nawet jakbym pokonał to wzgórze, byłoby mniej ekstremalne, tam dalej. To powiedział, że nie, bo okazało się co? Rozmawiałeś z panami, którzy hiking pokonywali, to co powiedzieli?
Chodź, zobacz, będą wchodzić tu na dół.
Co powiedzieli panowie?
No panowie powiedzieli, że na pewno nie polecają nam.
Na piechotę szli.
Oni szli na piechotę, to jest 2 mile w jedną stronę. 2 mile, no to w przeliczeniu ponad 3 kilometry.
3 kilometry. 3 kilometry, tak.
I jest bardzo gorąco.
Bardzo gorąco.
Powiedzieli, że na pewno z wózkiem to my tam w ogóle nie dojdziemy. Z dzieckiem też odradzają, bo jest gorąco. No i że to jest po prostu,
No i mówili o jakimś takim wzgórzu z piaskiem, że jest jakaś wydma.
że to jest taki prawdziwy hiking, że to jest wycieczka, jak to mówią tutaj, że to jest po prostu adventure, przygoda, przeżycie.
Tak, powiedzieli, że...
I jedyne, co mogę powiedzieć, że jestem rozczarowana, bo ja tam tak strasznie chciałam iść, więc wpisujemy to na mapę i pójdziemy tam jeszcze raz, bo jest to naprawdę niesamowite miejsce. Nie będę opowiadała o tym, bo może kiedyś zrobimy, uda nam się, jeszcze będziemy mieć do tej pory kanał na YouTubie i zrobimy odcinek. Mój mąż też jest w sumie chyba zafascynowany tym miejscem i tym, co zobaczył, wyjeżdżając tam autem.
Nie no. Jakimś kładem, jakimś, nie wiem, crossem, no coś wymyślimy, albo jakieś auto może uda się wypożyczyć, jakiegoś jeepa podniesionego, ale tak mi się spodobała ta ekstremalna droga, że powiedziałem sobie, że mimo, że nawet jak w jesieni byłaby możliwość we wrześniu pójść tam na piechotę, to podjąłem dzisiaj decyzję, że nie, czymś pojedziemy, żeby to było naprawdę taka przygoda, ten adventure i jakoś to
Czymś fajniej, żeby to była taka, ten adventure, ta przygoda, prawda? No i przede wszystkim Mija musi być starsza.
musi być starsza.
Musi być starsza i większa, ale miejsce wpisujemy na mapę, na nasze kolejne wycieczki na przyszłość. Powiem tylko, że to się nazywa Lake Crowley Columns.
Crowley Lake, tak, kolumny.
Tak, no
I tylko można je zobaczyć w pewnym okresie czasu, ale to odpowiesz przy filmiku, który będzie kiedyś tam.
dokładnie tak. Są możliwe, można do nich dotrzeć, można je zobaczyć tylko przez kilka miesięcy w roku, a później po prostu znikają pod wodą.
Ale popatrzcie, jak pięknie jest, mimo że jest pod słońce, może widać.
Tyle powiem, więcej nie mówię. Tu jest piękne jezioro. Małe, ale piękne jezioro, prawda? Cudownie, jest cudownie, jest cudownie. Wieje wiatr, dlatego tutaj jest dosłownie tak inna ta cała temperatura. No i tutaj nad to jezioro można przyjść tak jak my przyjechaliśmy, pochodzić po prostu na spacer, można przyjechać na piknik, można popływać czymś i można przyjść z namiotem.
Słuchaj, kochanie, dobrze, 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 że wieje. Słuchaj, kochanie, dobrze, że wieje.
A trzymaj może tak prosto trochę kamerę.
Jest tu chłodniej, bo jeszcze nie zdążyłaś ochłonąć po wczorajszym body.
No, body było cudowne. Z body myślę, że będzie to chyba nasz najlepszy filmik z całego wyjazdu i ogólnie rzecz biorąc ja czuję nadal niedosyt.
I próbuję namówić mojego męża, żebyśmy jechali jeszcze raz.
Tak. To będzie tak samo jak z koncertami BSB.
Tak jest.
Zawsze chcesz jeszcze.
Zawsze chcę jeszcze. Nie, to jest takie miejsce, że ja wczoraj jak się położyłam do łóżka, to ja widziałam przed oczami te domy i te ulice, więc tak, to jest takie miejsce. Tak.
O, tu jest nazwa tego lejku, przynajmniej możemy pokazać.
Mhm.
Przejdź tu. Convict Lake.
Chciałam Wam jeszcze powiedzieć o tym jeziorze, bo jest ono przepiękne, ma turkusową wodę. Historia tego miejsca jest taka, że w 1800, o ile dobrze pamiętam, 71 roku z więzienia oddalonego o ponad 200 kilometry stąd, z miasta, które się nazywa Carson City w Nevadzie, są to rejony Lake Tahoe, uciekło 29 więźniów, którzy właśnie doszli w te rejony i tutaj w tych wzgórzach nad tym jeziorem się ukrywali. Zostali oni oczywiście znalezieni. Chodźmy, może przejdziemy pod jezioro i pokażemy, jak wygląda. Zostali znalezieni, część z nich została tutaj zastrzelona, zabita, a resztę zabrali z powrotem do Carson City, do więzienia i tam ich po prostu na oczach innych więźniów powieszono. I dlatego to jezioro nazywa się teraz Convict Lake, czyli convict na nasze, na polskie, to znaczy skazaniec, więzień, bo wcześniej nosiło ono jakąś inną nazwę, ale ja przyznam szczerze, że teraz nie pamiętam, bo jakoś tak bardzo, bardzo ta historia mnie nie interesowała, a interesowało mnie to jezioro i ta turkusowa woda, także zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Ach, oczywiście byłoby fajniej, gdyby nie wiał tak wiatr, bo znalazłam właśnie między drzewami kapelusz Ani. Ania, zgubiłaś kapelusz czy... O, ona go nie zgubiła, tylko go schowała.
Mi poleciał, ale...
Także sorry, schowała. Okej, kapelusz jest schowany, więc niech będzie. Mija ma chwilę atrakcji, chwilę się bawią. No i co? I tak wygląda to jezioro, jest naprawdę, naprawdę pięknie. No, jest cudownie, bardzo mi się tutaj podoba. Ale cały czas myślę o tamtym jeziorze, o tamtych kolumnach i o tych przeszkodach, których nie mogliśmy pokonać, żeby tam dotrzeć. No ale co? Takie życie. Innym razem, na pewno innym razem.
W końcu idziemy do prawdziwych, gorących źródeł.
Jesteśmy naobierani jak cebulę. Ja się śmieję, że jest cebula.
A cebula to jestem ja. Daj rączkę.
Mija cebula. No. Musieliśmy się szybko zawinąć z nad tego jeziora, bo było strasznie zimno. Mija w momencie dostała kataru. I Ania nam poleciła jeszcze jedno miejsce, gdzie są gorące źródła, ale takie prawdziwe, w sensie...
Podobno prawdziwe.
Ale nie ma żadnych...
Jak nie ma rury i nie ma regulowania wody ciepłej i zimnej, to są prawdziwe.
No właśnie, to nie będziemy rozczarowani. Ale jak możecie zobaczyć, ciągle mijamy ludzi. Parking z samochodami jest dosłownie pełny.
A nie.
No to jedz, no idź, no chodź, chodź. Dobra, chcesz z mamą iść? Okej. Także popatrzcie, idą ludzie w kostiumach, wyowijani ręcznikami. Także na pewno skorzystali, a my zobaczymy, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości.
Cebula, cebula.
Dzisiejszy odcinek, vlog, to będzie straszny sklejuch,
A dlatego
dlatego że nam nic z naszych planów nie wyszło, ale czasem też się tak zdarza i dobrze, jak nam z planów nie wyjdzie.
niestety nie udało nam się dojechać w to miejsce.
I strasznie to przeżywamy, nie?
Tak, ja przeżywam cały czas kombinuję, co wynająć.
Czym by tam pojechać? Popatrzcie. No i słuchajcie, i to są prawdziwe, gorące źródła.
Nie ma żadnych rur.
Nie ma rury, ludzie siedzą, grzeją swoje pupcie. Zaraz zobaczymy, jaka jest woda. Czy jest ciepła, czy nie ciepła. Chodź, zejdziemy tam do... O, już widzę miejsce dla nas fajne. Chodź. Chodźcie, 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 chodźcie.
Piwko jest.
O, piwko jest, czuję trochę zioło, tak.
Zioło czuć. Ziele angielskie. Impreza jest. Teraz powiedz, jaka jest zasada naturalnych gorących źródeł.
Powoli, powoli.
Tutaj jest koniec gorącego, tam jest początek. Jak chcecie mieć czystą wodę, trzeba iść na początek.
Tak, idziemy na początek.
Jest tutaj około 30 osób i od pierwszego osobnika zaczyna się filtracja.
Tak jest.
<laughs>
A, jest okej, jest fajnie. Dobrze, że tutaj nie ma rur, wygląda to naturalnie. Młodzi ludzie imprezują, należy im się, niech imprezują.
Długi weekend jest, święto jest, także jest super.
Jest długi weekend, jest okej. O, tam się pobawimy. Może wejdziemy do wody.
Drugą nogą.
Drugą nogą, za chwilę mama będzie chodzić drugą nogą.
O, tu jest ciepła woda, wiecie, że...
Tu jest piękna, czysta i ciepła woda. Myślę, że tym miłym akcentem zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Ani dziękujemy bardzo, że była z nami i że nas zabrała tutaj. Pilnuj łopatki.
Dziękujemy, że byliście razem z nami. Myślę, że ten odcinek będzie jakiś straszny, wielki sklejuch z różnych, przeróżnych miejsc, ale tak wyglądał nasz dzień, tak wygląda życie, tak wygląda prawdziwy YouTube, prawda? Tak jest. Dziękujemy jeszcze raz. Dajcie nam lajki.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkim.
Maja, pozdrawiamy wszystkich, pomachamy.
Mija, powiedz, dajcie łapki w górkę, Mija, powiedz.
Powiedz pa, pa. No, powiedz.
Dajcie łapki w górkę. Dajcie łapki w górkę.
Łapki w górkę.
Tak.
Zasubskrybujcie mi kanał.
Tak, i oglądajcie nas. Tak? O, dla mnie trochę za gorąca woda. Okej, kochani, pa, pa.